I dobra, jestem z powrotem. Jak się... No dobrze, że włączyłem Skype'a, bo mnie ludzie już... Jezus. Jak ktoś będzie chciał, to mogę mu... Pirana, zostaw mnie! Mogę mu przesłać ten filmik. Przed chwilą właśnie nagrywałem to. No nie tak specjalnie. Chciałem zaczynać nagrać... Kurde, okno. Chciałem zacząć nagrywanie i nagle pyk, ktoś mi napisał na Skype'ie i moja reakcja była jak zawsze piękna. Mamy notatkę. Generator Stillberga typu 7G. Gratulujemy zakupu naszego produktu z serii 7Z. Z pewnością będą Państwo zadowoleni z użytkowania naszego nowego benzynowego agregatoru prądotwórczego. Poniżej wymieniliśmy kilka spośród nowych ulepszonych cech modelu 7G. Mniejsze ryzyko wypadku przy pracy. Rozrusznik na korbę został zastąpiony zestawem wyposażonym w akumulator. Używanie oleju w miejscu pracy może być przyczyną wielu wypadków, stanowi również koszmar dla ubezpieczyciela. Zatem nasz nowy model został wyposażony w ulepszony system smarowania, kontroli smarowania. Izolacja elektryczna bywa kosztowna w instalacji i trudna w konwersacji, zatem ekonomicznie podstawowy Nobel 7G jest w nią nie jest w nią wyposażony. Aha. A także wiele, wiele, wiele więcej. Krótka instrukcja to się nie przyda. Dobra. Dum, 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 dum. Dobra, potrzebujemy akumulator. In here. Potem... Kurde, już mi się gra buguje. Wciskam wajchę. Bo nie powiem... Wiecie, bezpiecznik rozbił, ale my mamy... Nie, nie mamy bezpiecznika. I teraz powinniśmy dźwignię dźgać. Jest to 2. Dobrze pamiętam? No dzieci, zamknąć pyski. 3, 5, 4, 1. 3, 2, 1, go, bitches. Dobra. I teraz powinno działać. Niech stanie się światłość. Bitches. 14 FPS-ów, bitches. Nie zapisałem. O, może to skutkować jednym. Deadem. <laughs> Ale troll. Co na tej kartce? Dobra, nieważne. Fajna kartka, być Afryka. Jezu, dzieci mi się drą. Nie lubię, jak mi się dzieci drą. Ja i tak Penumbry nie używam, nie uznaję za horrora. Grałem raz wieczorem sam. Jeszcze byłem, no, byłem sam w domu. I raz się może przestraszyłem, bo gdy mnie ten taki jeden potwór inny złapał tutaj. Ale tak to już dla mnie jest przygodówka po prostu. Skradanka. Ale po prostu po oglądaniu, nie wiem, jak ktoś mógł oglądać tamte zagrajmy moje. Nie, żebym pierdzielił jakieś głupoty, ale po prostu grafika było, to było po prostu obleśne. Fuj, jak ja mogę takie coś wrzucić. No ale to nie byłem, no to było kiedyś. Teraz musimy wchodzić w skrzynkę i nie pytajcie po co. Jadamy z koksem. Dziwki koks Firefox, już tak się wyrażę.
Pamiętacie, jak piesio walił nogami, głową w tą siatę? Tam z alfa...
Dzień dobry. Dzień dobry, słyszysz mnie? Mam nadzieję, że twoje uszy działają lepiej niż twój język. Zrób z nich użytek i wysłuchaj, co mam do powiedzenia. Włączyłeś światło na początku, w środku i na końcu tunelu, lecz niektóre miejsca nadal są spowite ciemnością. Mam nadzieję, że moja wiadomość morsem okazała się przydatna. Ale teraz przejdź przez dziurę w ścianie, na prawo od ogrodzenia. Ruszaj, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Poczekajcie chwilę.
Cóż, właściwie to czas jest jedną z niewielu rzeczy, których tu na dole mamy w nadmiarze. Ale nie pozwólmy, by niezdrowa ciekawość popsuła nam niespodzianki.
Dobra, jestem. Musiałem okno zamknąć, bo już mnie wkurzyło. Dobra. Morsem, wiadomością morsem przesyła nam Red... Kurwa. <laughs> Co? Ja pierdzielę myszka. Wiem, że słyszycie moją myszkę, ale wolę, żebyście słyszeli mniej myszkę niż tylko grę. Ty... What the hell? Come and get me, my friend. LOL! To jest znowu ten troll, gra troll. Ja pierdzielę. Nie musieli niestety... Czy tam mam iść po ciebie? Nie wiem, czemu ta brama się buguje. Dawaj! Dziwki Cox Firefox. Jezus! Nie ma. Nie wstawaj. Lecimy dalej. I teraz już nie będziemy pieprzyć z pisami. To znaczy... Że miałem na myśli... Nie wiem, co ja miałem na myśli. I tak się nie pieprzyłem z psami.
A moja pamięć przypomina ser szwajcarski. Potrzebne będą drobne prace wyburzeniowe, abyśmy mogli ponownie się spotkać pewnego dnia. W tym zadaniu trzeba będzie użyć dużego, ziemnożernego potwora, który spragniony jest soku z miejsca, gdzie przechowuje się różne rzeczy.
Super.
A przy okazji możesz mówić do mnie Red. To nie jest moje imię, sam rozumiesz, ale z pewnością zgodzisz się, że przypomina sweter, który jest twarzowy, gdy dobrze się go dopasuje.
No, super. Wow? Come and get me, I said.
Patrzcie, ale ma dupę ten pies. <laughs> I love it. Ha, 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 nie dogoni mnie szmaciarz. Bo jest za wolny. Wow, te iskry mnie nawet przestraszyły. I teraz według mnie drugi, pierwszy z kilku najgorszych momentów w tej grze, który jest po prostu...
A dziury w mym umyśle robią się coraz większe. Nie zakłócisz wewnętrznego spokoju miejsca przechowywania. Droga wyjściowa jest zablokowana. Mój gąbczasty organ pomiędzy uszami coraz to bardziej wiotczeje. Może nie jestem chodzącym ideałem, ale moje słowa są mądre, poparte doświadczeniem.
Ja pierdolę.
A niech cię. Jeżeli chcesz, to próbuj. Pewnie sądzisz, że cię oszukuję, wykorzystując swoją, powiedzmy to szczerze, przebiegłość. Jak tylko okiem sięgnąć, wszędzie rozciąga się nasz skalisty grób, a ty mimo to odpychasz moją pomoc, jak szczenie, co się świeżo utaplało we własnych odchodach. Mam nadzieję, że twoja wypaczona moralność jest dobrą przyjaciółką, bo od teraz tylko ona ci pozostaje.
What the fuck? <laughs> Co to za gra? No ludzie, ta gra się bardziej buguje niż Metin. <laughs> No nie zamknij pysk!
Przepraszam, czasem moje emocje są jak nieposłuszny zwierzak, nieokiełznane i utarzane w gównie.
No wiemy.
Lepiej uważać niż potem żałować. Myślę, że oboje mamy poczucie żalu, a nie bezpieczeństwa. Pobliską jaskinię i miejsce, w którym przechowywane są rzeczy, łączy tunel. Skręć w drugi korytarz po prawej, licząc od zamkniętych drzwi, a znajdziesz to, czego szukasz.
No super. Naprawdę, what the fuck? Mamy dodatkę. I teraz jeden z pierwszych najgorszych momentów w tej grze, według mnie. O Jezu. Tej notatki, takich notatek ludzie nie będę czytał, bo to po prostu testy są jakieś. Ja nie wiem, czy to ma wpływ na fabułę. Będę czytał te najważniejsze notatki. Według mnie. Żadna. <laughs> Troll. Naprawdę, what the fuck? Ta gra naprawdę buguje się bardziej niż Metin. Kurde, wejść na ten... O Jezus Maria. No, Filip, nie umiesz dwoma nogami stanąć na tym pachołku? Kto by tego nie umiał? Próbowaliście kiedyś? Patrzcie, i teraz spadamy, ale jednak wchodzimy. To jest Chuck Norris, kurde, a nie jakiś Chuck Norris. Bitches. <laughs> O Jezu, nie lubię tej lokacji. Leć, leć. Nie, źle idę. Fuck! Sevosan, leć!
Aha, burn my little friends. Dobra, spierdzielamy. Spacją, patrzcie, jak popierdzielamy.
Teraz znajdziesz się w tej podmokłej jaskini, a nad tobą będzie tunel, w którym musisz się udać.
Zamknij pysk. Pysk.
Dla dobra nas obu w tunelu bądź ostrożny i postaraj się poskromić swoją ciekawość. Mówiłem już o ciekawości, ale nie mam zamiaru się powtarzać.
Woohoo!
W tych tunelach roi się od pajęczaków, co to uwielbiają wysysać ludzkie soki. Radziłbym ci nie robić rabanu i nie tykać ścian. Są to bowiem porcelanowa waza na grzbiecie wściekłego byka.
Dawaj, Filip! Jademy! Koksu siłka 100 kilo! Woohoo! Och, nareszcie. Nie, był to taki moment, widzieliście, jak szybko to zdałem, ale po prostu nie lubię tego momentu, strasznie mnie wkurza. Co, kto mi dzwonił? Dobra, nieważne, jakiś parametr. <laughs> Dobra, sorry ludzie, że tak sobie tutaj robię. O Jezu.
W biało-czerwonym pudełku z krzyżem powinien znajdować się środek owadobójczy. Weź go na wypadek, gdyby pajęczaki zasmakowały w tobie. Skąd moje zwoje mózgowe wiedzą, że ucieka z ciebie życie? Ponieważ reszcie wykiwał! <laughs>